Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym czytaniu. E, dzisiejsze czytanie jest o związku, o związkach karmicznych, czyli s, e, to czytanie jest dla osób, które są w związku bądź w relacji e, K, e, e, K, K, karmicznej. Teraz tak, wy, y, mam wrażenie, że wy się tu skupialiście na swojej pracy, byliście bardzo tu y, y, skupieni nad, nad czymś, co y, robiliście, bardzo dużo y, Po, y, poświęcaliście temu czasu i byliście bardzo w to zaangażowani. No właśnie, i wy odchodzicie od takiej bardzo intensywnej y, tutaj pracy i y, podążacie w kierunku y, y, waszego związku i waszej y, relacji, ponieważ poprzez to, że byliście za, być może tak bardzo zaangażowani z, z, w swoją pracę, że zaniedbałyście ten związek, to, to relacje, być może zaniedbaliście swojego partnera, swoją partnerkę, męża, żonę. No właśnie, mam wrażenie, że wy wzięliście na siebie zbyt wiele obowiązków, zbyt, zbyt dużo pracy i ten, ten, być może ten ciężar tej pracy był tak duży, że was przygniatał. No właśnie, ale wy tutaj e, e, właśnie e, zaczynacie e, tutaj się przed tym bronić. No właśnie. E, możliwe, że e, w waszym, e, w waszym związku, e, waszej relacji brakowało albo brakuje takiej pasji. Możliwe, że no właśnie, że W waszej pracy zabrakło pasji, zabrakło namiętności, ale przez to, że byliście tak bardzo zaangażowani w swoją pracę, w waszym, w waszym związku zabrakło pasji, zabrakło namiętności. Ja mam wrażenie, że między wami dojdzie do wzajemnych, do wzajemnego wyznania tutaj uczuć, które wzajemnie przed sobą u, u, e, ukrywaliście i może się tutaj okazać, że e, osoba, której wyznacie swoje uczucia, nie tylko odwzajemni e, e, wasze uczucia, e, e, waszą miłość, ale również, e, e, również tutaj odwzajemni e, te uczucia, ta miłość sprawi, że będziecie szczęśliwi, ponieważ jest ona tutaj uzupełnieniem e, waszego szczęścia, tego, czym, e, czego wam brakuje do pełni szczęścia. E, wy tutaj ro-, razem rozpoczniecie e, coś, e, coś nowego. Tutaj e, dojdzie do szczerej rozmowy e, o uczuciach, podczas której wyznacie sobie nawzajem e, miłość, e, no właśnie, e, to co do siebie czujecie, czyli miłość. Dzięki temu mm, wyznaniu wasz związek, wasza relacja ruszą do przodu i będą się rozwijać. Całkiem możliwe, że wy zakończycie jakiś etap w swoim związku i tutaj zupełnie y, rozpoczniecie y, y, nowy etap. Y, y, no właśnie, wy zaczniecie coś od nowa, coś od początku, ale możliwe, że będziecie ko-, y, kon-, y, kontynuować coś, co już było. Y, możliwe, że też wrócicie y, do czegoś po jakiejś przerwie. Możliwe, że ta rozmowa, do której tutaj dojdzie, będzie spełnieniem y, waszych marzeń. Mo- może się okazać, że to, co czujecie, no właśnie, że ta miłość jest spełnieniem waszych marzeń, waszych snów. To jest miłość, o której tak naprawdę śniliście, o której marzyliście. Wy się pozbędziecie tego, co jest negatywne, co jest złe, być może toksyczne w waszym życiu. Przejmiecie kontrolę nad, nad swoimi uczuciami. No właśnie. Możliwe, że wy też między wami odrodzi się pasja, tutaj, tutaj namiętność, pożądanie, jakby ta pasja, pożądanie, namiętność odżyją was na nowo. Wy tutaj będziecie dążyć do przodu, mając wsparcie duchowe z zewnątrz, czyli Boga, Wszechświata. Wy dzięki temu wsparciu duchowemu podejmiecie de- wspólnie decyzję, która tak naprawdę dotyczącą waszego związku, waszej relacji. Możliwe, że ta decyzja będzie dotyczyła zacieśnienia tutaj e, e, więzi, które są między wami. Tutaj w, jakby w, wzmocnienia e, waszej relacji. E, no właśnie, co na to kryształowi aniołowie, apetyt. Ta karta mówi, żebyście nie, skup-, nie, nie oceniali, nie porównywali się do innych, ani też nie osądzali samych siebie, tylko skupili się na tym, co już osiągnęliście i na tym, czego się nauczyliście. Pracowity czas tutaj, żebyście mieli kontrolę nad planem swojej pracy. Podczas wykonywania tej pracy oraz U, uczciwie ocenili, dlaczego jesteście tak zajęci. No właśnie, dlaczego jesteście tak zapracowani, dlaczego jesteście tak zajęci, kochani. E, to koniec na dzisiaj. Dzisiaj żegnam się z Wami i zapraszam Was na moje kolejne czytanie.